Dobra, robimy próbę numer dwa. Odpalanie przy minus ośmiu. Ja podłączyłem e, do ładowania akumulator. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc nic z tego nie wyjdzie. I powiem wam, że jedyny pomysł, który mi przychodzi do głowy na tą chwilę, to jest wymiana rozrusznika na szybkoobrotowy, bo akumulator to nic nie da, bo akumulator jest w miarę tak nowy, więc wymiana rozrusznika na szybkoobrotowy, tak jak mam w trzydziestce i będzie, bo te wiecie, że te stare rozruszniki, one są dobre, ale one duży pobór prądu potrzebują. W trzydziestce założyłem szybkoobrotowy, to przy minus ośmiu czy nawet większych mrozach podgrzeję świecę, zakręcę parę razy i normalnie odpala. A na starym rozruszniku traktor stał całą zimę, bo nie szło go w ogóle ruszyć, także zresztą możecie wskoczyć do mnie teraz na kanał, główny film, bo wrzuciłem sobie, obejrzycie, jak odpala pierwsza próba tego i druga próba była trzydziestki na świecach żarowych, także no i nie zapomnijcie subskrybować kanału, także trzymajcie się, cześć.